Witam bardzo serdecznie na prezentacji, e, którą po, przeprowadzi, przeprowadzą dla nas panowie e, z narzędziowni. Na, z narzędziowni.
Narzędziownia to, to tak naprawdę nie firma, tak jak byliśmy tutaj zapowiadani, nie organizacja jeszcze wciąż. E, to jest środowisko ludzi. Chcieliśmy opowiedzieć o nas, o tym, jak się rodziliśmy, jak e, wybieraliśmy wartości, wokół których chcemy się koncentrować i czym te wartości są dla nas. Pierwszym i takim naczelnym bólem porodowym, który zrodził naszą ideę, ideę, ideę narzędziowni, była samotność trenera.
Takim jednym z najsmutniejszych momentów w życiu trenera to jest ten dzień na przykład przed, szkole, przed szkoleniem albo gdzieś tam pomiędzy szkoleniami, samemu w hotelu, jak się siedzi, czeka się na tą grupę, tak, i coś trzeba z tym wieczorem zrobić samemu i wtedy jest ta dojmująca samotność, tak? Rodzina trzysta kilometrów dalej.
Freelancer. Taki gościu, który podróżuje przez ten świat trenerski, świat szkoleniowy z własnym plecakiem narzędzi, chyba że jest niewystarczające, to jedyne, co mu zostaje, to pogrzebać w resztkach innych, wyszukać, sprawdzić, a nuż widelec uda się ludzi czymś zaskoczyć. To jest następny ból, który powodował, ból porodowy narzędziowni. Inny ból porodowy narzędziowni to były szkoły trenerów. Szkoły trenerów to jest coś takiego, gdzie idzie człowiek, naregulują go tam jako trenera, dadzą podstawowe narzędzia według jakiegoś rytu i on jest dobry rzeczywiście na to, żeby poprowadzić pierwsze trzy, trzy szkolenia.
Wedle jakiegoś rytu.
Następny ból porodowy dotyczył trenerów wewnętrznych. Trener wewnętrzny, dajmy na to kilku trenerów wewnętrznych w firmie, sto pięćdziesiąt dni szkoleniowych w roku. Ci trenerzy pedałują w kółko, bo jak się zatrzymają, to spadną. Oni nie mają czasu nawet między sobą wewnętrznie popracować. Co inne, co, do, co dopiero wymienić się doświadczeniem, myślami z, czy koncepcjami z innymi trenerami. Umawiając się na pierwszą narzędziownię, zgodziliśmy się na eksperyment, na wywołanie czarta, na otwarcie puszki Pandory i zadziałanie w S P A K przeciwko szkołom trenerów ograniczającym w jednym nurcie, przeciwko zapędzeniu trenerów, trenerom wewnętrznym, przeciwko zmiesz- e, sprowadzenia freelancerów do e, trampów grzebiących w śmietniku innych ludzi. Dokładnie te trzy środowiska w pewnym momencie zgo- zgodziły się i powiedziały: tak, spotykamy się, zobaczymy, co my możemy razem zrobić.
Zapomnieliśmy się umówić, tak jak powiedziałem, na to, czym, my, czym ma być ten szatan, który, ten diabełek, ten młody wilk, którego tutaj zrodzimy. Nie zapomnieliśmy się umówić na wartości, których absolutnie chcemy przestrzegać. Pierwszą z tych wartości była różnorodność. Powiedzieliśmy, spotykanie się ma sens tylko wtedy, kiedy będziemy właśnie różni. Freelancerzy, trenerzy wewnętrzni, osoby na początku ścieżki i osoby bardzo doświadczone w swojej ścieżce. Wszyscy. Różnorodność to było to, czego chcieliśmy przestrzegać między nami. Druga wartość, na którą się umawialiśmy, to była odwaga. Odwaga dania czegoś, co jest naszym warsztatem pracy. Umówiliśmy się na to, że każdy z nas wyjdzie przed pozostałe osoby i da jakiś element swojej własnej pracy. Jednocześnie zgodzi się na to, że dostanie za to informację zwrotną. Początkowo to była jedyna myśl, żeby zobaczyć, żeby do, dowiedzieć się, jak ludzie nas odbierają. Co tak naprawdę dzieje się na naszych szkoleniach po tej drugiej stronie. No i odbyła się pierwsza narzędziownia. E, marzec dwa tysiące ósmy, czternaście osób. Zdjęcie akurat tak się składa z mojego narzędzia. Tworzymy pamiętną bitwę pod Grunwaldem. Atmosfera była bojowa, bo drodzy Państwo, jak to pomiędzy trenerami przystało i na pierwsze, co stało się też mitem założycielskim narzędziowni, przez pierwsze trzy godziny narzędziowni trenerzy między sobą ustalali kontrakt. Z tego kontra- kontraktu powstała idea narzędziowni, idea spotkania, przestrzeni do spotkania, miejsca wymiany. Czym jest to miejsce? O tym trochę więcej Tomek.
Ja może troszeczkę zostawię trenerkę, trochę o informatyce. Wiecie Państwo, co to jest Linux?
Mhm. Darmowy program.
Darmowy program, darmowy system operacyjny, prawda? E, coś jeszcze o Linuxie możemy powiedzieć? Trudny. Linux to było w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Student Linus Torvalds, tak, wymyślił, wpadł na taki pomysł, że napisze sobie swój własny program operacyjny, żeby nie musieć płacić za programy Microsoftu, które nie były doskonałe. E, no i stworzył pewne podstawy, tak, pewne jądro. I co zrobił z tym? Udostępnił kod źródłowy. Zadziałał zupełnie wbrew regułom. Jaki był efekt jego działania? Po pierwsze, nad, tą, nad, tą, nad tym projektem zaczęło pracować mnóstwo ludzi na całym świecie. Linux stał się systemem bardzo stabilnym, stał się systemem, który można sobie bardzo dokładnie, dobrze skonfigurować do własnych potrzeb. I dokładnie narzędziownia jest jak Linux, tak? To znaczy Idea jest zupełnie niekomercyjna. Idea jest taka, że zupełnie bezpłatnie, e, bezpłatnie rozwijamy swoje narzędzia. Ile, ilu trenerów w Polsce ma e, największa firma szkoleniowa, jak Państwo myślicie?
Kilkunastu?
Kilkunastu, kilkudziesięciu. Ile osób było na narzędziowni do tej pory? Około dwieście siedemdziesiąt. Więc można powiedzieć, mamy dwieście siedemdziesiąt mózgów, które rozwijają produkty. E, produkty, które, których używamy sobie my na naszych szkoleniach, które dopasowujemy, modyfikujemy pod to, co jest nam potrzebne. Ja tak jak powiedziałem, ja jestem trenerem biznesowym, wszystkimi fuj, psychoterapiami, to ja brzydzę się tym, bo... Nie, w życiu nie. Czy nie, poważnie mówiąc, po prostu zupełnie nie moja działka. I na jednej z narzędziowni zobaczyłem narzędzie prezentowane przy takie e, genderowe, e, antyageismowe, pre-, prezentowane przez trenerkę, która zajmowała się terapią osób starszych. I co się okazało, że z tego narzędzia wykiełkowało mi świetne narzędzie projekcyjne do badania e, organizacji, do badania, do badania zespołów w trakcie szkolenia. Można powiedzieć, że to jądro, tak, ja sobie skompilowałem na swój własny sposób, dodałem to, co potrzebowałem i to jest ta idea, że narzędziownia jest jak Linux. I tak jak ten pingwinek, tak, był kiedyś, e, czy jest takim symbolem tego wolnego oprogramowania, tak, dla nas ta główka z zębami jest symbolem wolnej myśli, tak, tego, że wspólnie rozwijamy nasze pomysły. Zasada też jest bardzo ważna, tak, tutaj dużej otwartości. Każdy z nas, na przykład przyjeżdżając na, na narzędziownię, przynosi jedno swoje narzędzie. Ile dostaje w zamian narzędzi różnych? Prawie sto, tak? Bo bywa prawie sto osób na narzędziowniach teraz, tych dużych otwartych jednocześnie. Opłacalna inwestycja, ładna dźwignia, tak? Ładne przełożenie. Do tego można to bardzo fajnie zmodyfikować, wykorzystać. Jedyny koszt oczywiście to nasza praca. Czy ta, ta idea jest dla Państwa teraz jasna, jak rozwijamy narzędzia? Okej.
Jak to w praktyce wygląda? Co przyjeżdżają i co?
Każdy przy-, prezentuje swoje narzędzie, ćwiczymy to.
Ale jak, co nazywacie narzędziem? Troszeczkę to trochę
Może być to ćwiczenie, może być to gra, czasem może być to energizer.
Jakiś twój, jakiś twój projekt, tak?
No nie wiem, chcę się upewnić.
Ja tak to rozumiem, tak?
Może zacznijmy od tego, że są sale tematyczne
No właśnie.
Są sale tematyczne, na przykład może być tak, są, są takie sale, gdzie uczestnik prezentuje część swojego wykładu, który robi jako trener wewnętrzny.
jakieś, tak?
I staramy się dać mu feedback, tak, na zasadzie zupełnie superwizyjnej. Może być tak, że, że robimy grę szkoleniową pod konkretne potrzeby. Szukamy nowych rozwiązań, modyfikacji, po, zawsze po ćwiczeniu, które musimy przeżyć jako grupa. To nie jest opowiadanie o, o ćwiczeniu, tylko robimy to ćwiczenie. Potem dyskutujemy, jak to zmodyfikować pod konkretne cele szkoleniowe, które sobie stawiamy, jakie, jak to wykorzystać, czego unikać, gdzie są mielizny i pułapki.
Ile osób jest na takiej grupie? Jednej?
Około dziesięciu osób jest w sali.
W tej chwili.
Czy każdy ma swoje pięć minut? Każdy coś prezentuje?
Tak, no, każdy ma
Każdy ma godzinę.
Pracuje na...
godzinę, dwie mniej więcej.
Ile czasu trwa ta
Dwa bite dni. Ja kręciłem teledyski na narzędziowni, kręciliśmy reklamy narzędziowni, robiliśmy gry z kostkami takie trzy na trzy metry, robiliśmy gamification, gam-, gamifikację, tak? Bardzo różne projekty, naprawdę. Jest to tak duża różnorodność, że nie da się tego jednym zdaniem powiedzieć.
Rozwój trenerów. E, chcę Państwa zachęcić do refleksji na temat rozwoju trenerów, na czym rozwój trenerów tak naprawdę polega e, i dlaczego bardzo często trenerom nie opłaca się rozwijać. Nie dalej jak półtorej godziny temu e, zadaliśmy dwa pytania. Pierwsze pytanie brzmiało, kto z Państwa uważa, że trener powinien nieustannie doskonalić swój warsztat? Oczywiście prawie wszyscy podnieśli rękę w górę. Drugie pytanie brzmiało, o kto z Państwa uważa, że tak rzeczywiście się dzieje? Tutaj były dwie czy trzy ręce w górze, tak? Jest pewna różnica, trenerzy się powinni rozwijać, ale jakoś tak się dzieje, że nie zawsze jest tak, jak być powinno. Narzędziownia powstała właśnie dlatego i właśnie po to, żeby to zmienić. Chcę powiedzieć o dwóch aspektach. Jeden aspekt to jest rozwój warsztatu trenerskiego, a drugi aspekt to jest rozwój motywacji do rozwijania się. Mało kto pyta o to, w jaki sposób trener się rozwija. E, na przykład mało kto pyta, w jakim stopniu trener jest na bieżąco, na ile jest na czasie z aktualną praktyką, z aktualną teorią w jego obszarze działania. Wiecie Państwo, z którego roku jest ten komputer?
osiem pięć.
No świetnie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku ten sprzęt był szczytem techniki, był najnowszym wynalazkiem. E, a kto z Państwa wie, z którego roku po-, pochodzi sytuacyjny model przywództwa?
Też osiem pięć.
Ja strzelam, że siedem trzy.
Albo osiem zero.
Proszę Państwa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty, ten sam rocznik, co ten komputer. Tak. E, czucie tematu. Czy trener, który prowadzi szkolenie, czuje temat? Ile razy uczestnicy spotykają się z sytuacją, kiedy trener nie czuje tematu, z którego prowadzi szkolenie? Być może nie jest praktykiem, ale może być jeszcze jeden ważny powód. Być może nie rozmawia z innymi trenerami, e, o swoich szkoleniach. Czy statystyczny trener w Polsce rozmawia z innymi trenerami o tym, jak prowadzi szkolenie? Czy pokazuje im kawałki swojego szkolenia i otwiera się na feedback? Nie, więc skąd ma wiedzieć, że czegoś mu brakuje? E, kolejna kwestia, jakie ćwiczenia przeprowadza trener z grupą? Jakimi narzędziami się posługuje? Czy stosuje jakiekolwiek nowe ćwiczenia? Czy też po raz sto dwudziesty pierwszy prosi uczestników o to, żeby zbudowali wieżę ze słomek, agrafek, makaronu?
Ja, ja, ja...
E, techniki pracy z grupą. E, jak Państwo myślicie, skąd trenerzy czerpią inspirację do technik pracy z grupą? Do tego, żeby szybko zbudować autorytet w grupie, do tego, żeby być słuchanym, do tego, żeby grupa e, Wykonywała to, o co poproszą. I kolejna rzecz, samoświadomość. Jak często trenerzy przeglądają się w lustrze, ale nie w takim lustrze, gdzie widzą swoją twarz i ubranie, tylko w lustrze informacji zwrotnych. Jak często przyglądają się temu, jak, jaką interakcję mają z grupą, jaki kontakt z grupą, jaki wpływ wywierają na grupę. Tak naprawdę to, czego brakuje, to jest środowisko. W momencie, kiedy trener nie ma z kim, nie ma punktu odniesienia, nie ma trenerów, z którymi może szczerze porozmawiać o swoim rozwoju, o swoich narzędziach, o swoich szkoleniach. Wtedy trener jest trochę jak ci Chińczycy na targach pracy w Szanghaju. Ich jest kilka tysięcy, ale każdy jest samotny w tłumie. Rzadko kiedy dzieje się tak, że ktoś zachęca w sposób zewnętrzny trenerów do rozwijania się, że ktoś im za to płaci. Więc motywacji zewnętrznej tak naprawdę bardzo często brakuje. Co zostaje? Zostaje motywacja wewnętrzna. Jaki wpływ mamy na tą motywację jako klient, jako szef firmy szkoleniowej, jako zleceniodawca? E, Narzędziownia wpływa na tą motywację. Powoduje, że ludzie, którzy byli trenerami kilkanaście lat i stwierdzili, nie, ja już nie chcę być trenerem, e, odnajdują nową motywację. Po piętnastu latach stwierdzają, że czują się jak nowonarodzony trener. I kolejna kwestia, ciągłość rozwoju. Bardzo często trener idzie do szkoły trenerów, rozwija się intensywnie przez rok, pół roku, półtora roku, rzadko. I koniec, pauza, koniec rozwijania się. Narzędziownia powoduje, że jest, jest zachowana ciągłość w rozwoju. Korzystając z okazji, chcielibyśmy zaprosić na najbliższą narzędziownię, która odbędzie się ósmego dziewiątego września dwa tysiące dwunastego. E, Wcześniej w kwietniu e, konferencja Bezpieczny Trener. To, to konferencja, gdzie trenerzy uczą się kompetencji dbania o siebie w sensie biznesowym, w sensie B H P.
Bartku, jedno woli podsumowania. Tutaj na tym Expo, na, na kongresie kadr, każdy przychodzi coś innym sprzedać. My dziś chcieliśmy Państwu sprzedać jedno pytanie. Na ile Państwu zależy na rozwoju trenerów, ale nie Was samych, jeżeli jesteście trenerami, tylko innych trenerów. To jest jedyna rzecz, którą chcieliśmy dzisiaj Wam sprzedać.